Siemanko, z tej strony Trixsteer, ze mną jest Venom.
Siemanko.
To jest pierwszy raz z nowego Blitz SG, bo pozmieniali oczywiście. Diaks!
Ja mam złotą zbroję, spodnie kolczaste, trzy potki na expa i drewniany miecz. Biegnij, ja biegnę za tobą.
Chodź, mam diaksa, nie pokazuję go lepiej.
Musimy teraz uciekać, bo nas sklepią.
No, uciekaj, uciekaj.
No ja biegnę, ale ty wysoko skaczesz jakoś.
No bo mam Endermana. Ej, uciekaj. Chodź na tego gościa. Ma coś? Nie ma coś. Ej, masz, co masz? Bo ja mam tylko motkę. Ona coś bierze?
Ja mam ten.
Ej, motyka nic nie bierze. Patrz.
Nic.
Widzisz?
A jo, nic.
No widzisz? Więc sobie będę walił z ręki, bo ręka mi dużo bierze. Zadaję dużo. Czekaj.
Dawaj, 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 bieg, biegnij, biegnij. Dawaj na tego.
No idę z tobą.
On ma żelazny, zabiłem go.
Mogę coś?
No, łap to.
Jakiś miecz?
I to, no, łap.
A miecz jakiś masz?
Ale ten żelazny już jest na ostatni hit. A masz tu jeszcze.
No. Czekaj, bo tutaj jest coś.
Dobra, mam łuk i jedną strzałę.
Chodź ty. Ej, czekaj, bo ja muszę coś zjeść.
A jeszcze tej skrzynki. Ty, tu jeszcze były rzeczy w tej skrzynce, jedzenie było.
Czekaj, zjem sobie to, wiesz. Dobra. Ej, mam diaksa i jednego pytka.
Ale głupi jestem.
Ej, chcesz hełm złoty?
No.
To masz.
Dzięki. A tam buty leżały. Rzuciłem ci, a ty nie
Zakuty chleb. Zakuty łeb, ogarniasz? Taki hełm mam, zakuty łeb.
<laughs> Ty, a chcesz te buty? Tak?
A ten magiczny miecz, ten drewniany się nazywa magiczny miecz. Ej, widzisz, pokazuję ci na kompasie, kto jest za mną. Venom. Widzisz? Na kompasie pisze nazwa jeszcze.
A ja.
Tak to nie pisało.
Trixsteer.
Uch, jakie hardkorowe. Masz, ej, masz.
O, dzięki.
Ja mam lepszy teraz. Dobra. Ludzie, dobrze nam teraz idzie. Podam jeszcze linka do tego serwa w opisie. Jak ludzie dobijecie do 100 wyświetleń w tym, jak będziemy pisał 100 wyświetleń, robię live'a.
Dawaj, tu jest skrzynka.
No wiem, byłem. Ej, nie zbieraj Blitzstara, bo się nie opłaca, bo wiesz co?
Byłeś tutaj?
Co?
W skrzynce?
A ty byłeś?
Teraz. Uważaj, ziomek, ziomek, ziomek.
Gościu!
Może ja go zacznę... To jest ten! To jest ten... Nie, nie bij go, nie bij go, to jest ten! Dorian!
Klepiesz go?
Aha, tu jest Dustin Play? Dorian?
A tu Dustin. A ten Dorian ma delfin. What? Sklepiesz go, dawaj, dawaj, dawaj. Ja nie mogę. Ładnie, pięknie, pięknie. Sorry za tą pomyłkę, nie?
No.
Ale przez ścianę ciężko widziałem i myślałem, że to jest delfin.
Jest.
Dobra, miał coś?
No. Chcesz hełmik lepszy chyba?
Nie wiem. Ty, a potrzebujesz jedzenia albo czegoś?
Patrz. Masz. Masz.
O, dzięki. Nie no, kolczaste lepsze.
I mam dwa kompasy. I mam trzy kompasy, trzy takie jedzonka. I jeszcze mam, ile masz workbenchów?
Dwa.
Czyli ja mam trzy. Możesz go postawić i możesz sobie skraftować rzeczy. Ej, ludzie, poczekajcie.
To na razie nie mam.
Chwilkę, ja sobie tu.
Nie, ja mam dwa kompasy, ale mi się... O, dobra.
Spoko. No.
Myślałem to, że nie.
Patrzyłem na Skype'a, dałem sobie na nie przeszkadzać, żeby mi nie dzwonili.
A, czekaj, ja też sobie dam.
Aha. Ludzie, sorry, że nie było przez chyba 3 dni w odcinku, czy 2, nie pamiętam. Nie patrzyłem. Ponieważ jeden film mi nie chciał wejść na YouTube. Coś się stało.
Ale tu cofa.
Papił mi się. Nie idź na po Blitzstara. Bo ja kiedyś chciałem iść po Blitzstara i nie było w skrzyni.
O, patrz, jakie tu rzeczy.
Gdzie?
Tu. Jedzenie, spodnie i był łuk zenchantowany na moc 1. Chcesz? I mam jeszcze dwa strzały.
Ja mam 0.
Dwie strzały.
Ja mam 0.
No to masz.
O lol. Dwie strzały dwa.
Ty, a za 15 sekund co będzie?
Blitzstar. Zaczyn 12, ale spróbuj, może zdobędziemy Blitzstara. Bo w niektórych skrzyniach jest Blitzstar.
No jo.
Widzisz, nie ma Blitzstara.
No.
Troll, nie?
No.
Trochę to nieraz to trochę zepsuli, bo zmienili klasy. Ale zaś dobrze, bo dodali tego Endermana. Ej, chodź, idziesz?
No trochę się tak dziwnie gra teraz.
No, czekaj, wygięty łuk. Palaska. Hardkorowa normalnie. Czekaj, chodź. Ej, ty jesteś za mną tylko? Tak, Venom jesteś 20 kratek za mną.
Ja mam jakieś cofki straszne.
No, ej, mina tobie na mnie pokazuje, czy na kogoś innego?
Na ciebie.
Skrzynia, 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 skrzynia.
Obyś trafił patyki i Diaksa.
Ja, słabe rzeczy. Albo nie, biorę tylko to.
Spodnie nie.
No, bo i tak tu chyba żaden nie ma ten mieczu z tym, z Fire Aspect.
To ja biorę te, te bardziej wyglądają fajnie. Chodź.
Ile ludzi? Sześciu? Nie.
6 ludzi jeszcze mam do padnięcia.
Nie, czyli czterech. A potem...
No. Nie. No. Nie wiem.
Jeszcze... Lol. Jeszcze musimy zabić czterech.
Skrzynię, widzę skrzynię.
A potem jak będziemy tylko we dwóch?
Chodź tu. Chcesz skrzynię, czy bierzesz skrzynię, czy ja ją mam wziąć? Jest! Ja! Fajne rzeczy. Nie. Patrz, co mam. Widzisz to?
Wow.
I on zadaje 5 damage.
A patrz, co ja mam. <laughs>
No, fajnie.
Ale to i tak jest na ostatni strzał.
No. Walnij mi... Ej, kurczę. Szkoda, że nie mam ten. Ej, wiesz, że to traci 4 serduszka? Walnij mnie, to się dowiesz. Nie. Ile straciło mi?
0. Nie, jedno. Pół.
1,5.
No. <coughs> A jo, pełne to jest 24, ja? A my już
No, nie. 20.
pełne HP?
Kurde, gdzie są ci goście? Jednego killa mam tylko. Potrzebuję więcej killi. No.
Ile masz monet?
360.
A ja 515.
Blitzstar!
Fuks.
W skrzyni był Blitzstar, bo nikt nie wziął.
Ale nie, to na tej zasadzie nie działa Blitzstar.
Kogo wziąć? Czy Sonika, czy Expmana?
Jak z Fimana chyba. Ale wiesz, gdzie jest ten spawn?
Expman, no, tu jest, niedaleko. Tam jest. Widzisz tą wieżę?
No, czekaj, a tu jest skrzynka. Ale mam cofki.
O, jesteśmy przy spawnie, chodź.
Pusta.
Chodź, chodź, chodź. Jak to Multi mówi. Chodź, chodź. Kurczę, gościu!
A ja strzału nie mam. Uważaj, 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 bo ja jestem daleko, bo mnie... Cofa. Zabijesz go?
A, padnę!
To uciekaj, uciekaj!
Nie używam enderperły. Padłem.
On mnie chyba też zgasi.
Co? To co? Kończymy, czy idziemy na jeszcze jedną arenę?
A jak chcesz? Ja tam mogę jeszcze jedną zagrać.
Dobra, to ludzie, idziemy na jeszcze jedną.
217?
225.
Czekaj, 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 225. To jest po lewo czy po prawo?
Dobra, to wbijaj na 2,7. Albo nie. Czekaj, sorry ludzie, że tak.
27 dawaj.
27 to.
Jestem.
Mogę się wtedy użyć... I ja biorę Endermana.
Ja też.
Chyba sobie go ulepszę.
Uuu. Ej, co Enderman dostaje?
Za polepszenie, czy tak to Enderperłę i pewnie skaczę wyżej.
No, pierwszy skacze wyżej i dostaje Enderperłę, potem chyba dostaje dwie Enderperły, potem coraz więcej aż do staka i potem miecz takie, nie? Takie troll. Lolololol.
Chyba za ulepszenie dostaję, ale dziwnie skaczę.
Mam miecz.
Jaki?
Na knockback i ognisty miecz, czyli jest ten.
Mam klatę żelazną.
Ej, gdzie ty jesteś?
No biegnę za tobą.
Chodź, uciekamy. Chodź, ja idę za tym gościem, jak będzie... O lol.
Ja tam się wolę nie pchać, ale i tak...
Ja idę za tym 5, 5, 5, bo wie, że ja go padnę. Chcesz miecz?
A masz dwa?
Proszę.
Uważaj! Bigo, bigo, bigo!
Ej, wziął mój miecz. To co by miał być dla ciebie.
Dawaj teraz. Uważaj! Wrąbujesz się tam? Nie? Pada.
No jedno serducho.
Czyli pół.
Patrz.
Sklepałem go.
Ty go sklepałeś?
Nie wiem.
Tak, masz. Ej, kurczę, masz mieczyk?
No mam, to dawaj.
Tam gościu! Czekaj, zjem sobie.
Sorry, że ci chwilę zabrałem.
Ej. Nie, to i tak by... Dobra, ale... Przecież ja i tak bym go nie padnął. Chodź, chodź do tego domku.
Tylko uważaj, żebyśmy nawzajem siebie nie bili, nie?
Chodź ty. No, ej, ja cię chyba parę razy walłem, spoko.
No ja też się.
Patrz, bierzemy głowę? Ciekawe, czy się da, szkoda, nie się nie da. Dobra, już mam jeden... Aha, nie, ty masz jeden kill.
Kurde, szkoda, że tak jest.
Ej, gościu, gościu, mogę go padnąć, jak mi się uda?
Ja. <coughs> Tu leży mięso. O nie, o nie!
Gdzie ty jesteś?
Tam można wejść, ale on ma... Uwaga, on ma łuk.
To ja będę robił tak, żeby nie...
Nie, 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 uważaj, uważaj, nie wbijaj się.
Ej, tu ja będę robił, żeby tracił strzały. Patrz, tak rób.
Ty? Ja myślę, że tam dostałeś.
Ej, może bym strzelił do niego Ender...
Dobra, wbijam. Ale miałem laga, ale i tak pada. Dawaj, twój.
Padłem.
Fuck! Cześć, tu następny jest.
Dobra, to my się...
Czekaj, czekaj, może to zabiję go. Jest!
Dobra, to my się ludzie już, no, z wami żegnamy. Dzisiaj było tak typowo
Czekaj, czekaj, ja się zabiję. Już, leawę.
12 minut już, to więc, no, było tak dzisiaj nietypowo, bo było, no, nie wiem, jak wam powiedzieć, że po prostu jest już jest nowa, wszystkie areny, wszystko nowa, klasy nowe i to, więc, no, więc my się z wami żegnamy, więc czekajcie, ludzie.
Ty, a gdzie jesteś? Gdzie stoisz?
Dałem screenshota, serio. Dobra, to my się z wami żegnamy. Komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście lajkujcie.
Siema.
Jeśli podoba się filmik, to piszcie w komentarzach, dodawajcie mnie na Skype'ie i takie, no, więc się żegnamy, no, to na razie.
Siema.